Zastanów się, czy potrafimy dziś skutecznie leczyć choroby cywilizacyjne? Zanim odpowiesz sobie na to pytanie, obejrzyj proszę Cię ten materiał do końca, ponieważ na sam koniec mam dla Ciebie wartościową niespodziankę. Wracając do tematu. Etiologia tych wszystkich chorób jest wspólna dla nich wszystkich, co skłoniło nas do nazwania grupy tych chorób cywilizacyjnymi. Oczywiście w tym kontekście mówimy o konkretnych rozwiązaniach, ale przypominają one bardziej stabilizację farmakologiczną niż chęć wyleczenia. Bardziej więc działamy objawowo niż przyczynowo. Zresztą o etiologii wszystkich tych chorób, wynikających bez wyjątku z długotrwałych zaburzeń metabolizmu, nakręciłem filmy, które możesz sobie przejrzeć na moim kanale YouTube. Warto zdać sobie sprawę, że wszystkie problemy tego typu tworzą pewne charakterystyczne klucze metaboliczne, szlaki metaboliczne i podejście do nich wymaga odpowiednich programów, bardziej schematów, a nie pojedynczych lekarstw działających wybiórczo na jakiś parametr. Schematy te są bardzo skuteczne, ponieważ, ponieważ działają na przyczyny, pomagając w ten sposób trwale pozbyć się tych schorzeń. Od jakiegoś czasu zgłaszają się do mnie pojedyncze osoby zainteresowane zdobyciem takiej wiedzy. Jak tę wiedzę im przekazywać? Zastanawiałem się przez dłuższy czas. Co robić więcej niż robię w mediach społecznościowych. Postanowiłem powołać do życia Akademię Zdrowia i Biznesu. Składa się ona z dwóch filarów. Pierwszy oparty jest na wiedzy o zmianie stylu życia, profilaktyce zdrowotnej, zawiera wskazówki praktyczne dotyczące żywienia oraz wspomagania leczenia już konkretnych chorób. Drugi filar to autorski program partnerski, w którym zawarta jest szeroka wiedza medycyny żywienia, metabolizmu chorób cywilizacyjnych, psychodietetyki, emocjonalnego podłoża większości chorób oraz podstawy pracy ze stresem. Program zawiera również moduł wiedzy na temat destrukcyjnego wpływu otyłości na zdrowie i psychikę. W programie również otrzymasz wsparcie w postaci stażu budującego Twoje doświadczenie. Masz więc szansę doprowadzić swoje zdrowie do zupełnej równowagi, zdobywając dodatkowo podstawową wiedzę o metabolizmie lub wybrać wariant z praktyką. Tak więc, jeśli chcesz zdobyć wiedzę o tym, jak pomóc sobie i najbliższym w problemach chorób cywilizacyjnych, zapisz się do mojej akademii, wypełniając odpowiedni formularz. Osobom uczestniczącym w akademii być może zaproponuję współpracę opartą na dodatkowej możliwości dywersyfikacji swoich dochodów.
Zdrowie, jak wiesz, jest bezcenne, więc ucząc się na sobie, możesz pomóc innym, uzyskając przy tym dodatkowe, wymierne korzyści. No, a teraz niespodzianka. Pod filmem zamieszczam link do bezpłatnego e-booka na temat skutecznego przywrócenia homeostazy organizmu z poradami, jak pozbyć się nadmiernych kilogramów. Pobierz więc link, wypełnij formularz w celu pobrania bezpłatnego e-booka. Zapraszam.